W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na pierwszą dziś prognozę pogody. Klaudia Kroczek, dzień dobry i cóż to za Kraków za tobą.
Dzień dobry. Oj,
Zaczynamy nowy tydzień. On miał być bardzo upalny, a jednak wszystko, jak to w pogodzie <laughs> często bywa, się pozmieniało. Zaczynamy od poniedziałku, który, no jak widać, pochmurny i deszczowy. Ale potem będzie lepiej. Z optymistycznych informacji.
będzie trochę lepiej. Tak, w tym tygodniu nie spodziewajmy się ekstremalnych upałów, ale to dobrze. Maksymalnie trzydzieści stopni, więc nie za ciepło, nie za zimno. Dzisiaj faktycznie chłodny dzień, maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie i w wielu miejscach popada i zagrzmi. Będzie się nam dzisiaj dynamicznie aura zmieniać. Kraków jest najładniejszy w tym momencie, z tego co mi wiadomo, jeśli chodzi o kolory na niebie, bo jakieś są. Wschód słońca faktycznie może być w niektórych miastach niewidoczny przez chmury, które już nagromadziły się nad Polską. W wielu miejscach pada i już nawet lokalnie pojawiają się burze. Zobaczmy szczegóły prognozy pogody, bo faktycznie będzie się wszystko zmieniać bardzo dynamicznie w tym tygodniu. Na razie front atmosferyczny odsuwa się od nas, ale on tak naprawdę dzisiaj, można powiedzieć, zawinie się nad Polską i jeszcze nad północną częścią kraju, centralną e, pojawią się chmury deszczowe i burzowe, a na zachodzie będzie bardzo ładnie i słonecznie. Tam pogodę poprawiać będzie klin wyżu z nad Francji. Sprawdzamy stolice europejskie. Na południu kontynentu będzie najcieplej, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć stopni, ale burzowo w Rzymie, burzowo też w Warszawie. I uwaga, Warszawa będzie jedną z tych najchłodniejszych stolic. dwadzieścia dwa stopnie w Warszawie, właśnie w Wiedniu, w Helsinkach między innymi i w Mińsku. Sprawdzamy co teraz i tutaj ostrzeżenia dla kierowców, zwłaszcza w północnej części Polski i na ziemi łódzkiej. Lokalnie pada, pojawiają się też mgły i burze, także dzieje się w pogodzie praktycznie teraz wszystko. Na południu najpogodniej. Na termometrach od dwunastu do szesnastu, siedemnastu stopni, maksymalnie osiemnaście w Kołobrzegu. Jest to dosyć rześki poranek. Po południu maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie. Te najwyższe wartości zobaczymy na krańcach zachodnich, miejscami też w południowej części Polski. Także dzisiaj niezbyt wakacyjna temperatura, niezbyt wakacyjna aura. Będzie padać, będą pojawiać się burze z silnym i porywistym wiatrem. Najbardziej intensywne opady w Białymstoku, w Bydgoszczy. Tutaj uważajmy, może być po południu miejscami niebezpiecznie. To sprawdźmy, kiedy te upały się pojawią, bo już widać je na horyzoncie. W przyszłym tygodniu nawet trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć stopni. To wszystko oczywiście się zmienia bardzo dynamicznie, jak zawsze w pogodzie, ale faktycznie te upały gdzieś prognozowane mogą się pojawić, tylko się trochę przesunęły w czasie. Ostrzeżenia dla kierowców dzisiaj praktycznie w całym kraju, proszę uważać. Biometr też niekorzystny w strefie opadów, temperatura odczuwalna do dwudziestu jeden stopni i raport smogowy prezentuje się całkiem dobrze. Więcej w kolejnych prognozach. Do zobaczenia.